I ruszyli. Ojej! No i z Caresera spadł jeździec po tym starcie. Myślę, że koń będzie pozostawiony na starcie. A prowadzi Lady Gigi. Lady Gigi na drugim miejscu Freccetta. Dalej blisko Princess Pola. Galopuje tam również w czołówce Umberto Caro. Na ostatniej pozycji Uza, z tyłu również Mississippi. A tam bez jeźdźca już Careser. Konie już weszły w zakręt, będą się zbliżały do półzakrętu za moment. Lady Gigi na pierwszej pozycji, obok niej Freccetta. Te dwie klacze. Na trzecim miejscu galopuje Umberto Caro. Pozostałe konie z tyłu stawki z tyłu stawki Uza. Uza z tyłu jest także Mississippi. Przed wyjściem na prostą pierwsza jest Freccetta. Freccetta przy kanajcie Lady Gigi. Środkiem toru będzie się rozpędzał Umberto Caro. Na razie prowadzi Freccetta. Freccetta, Umberto Caro finiszuje polem. Przy kanacie dobrze broni się Lady Gigi. No do celownika jeszcze 300 metrów, jeszcze sporo, ale prowadzi cały czas Freccetta. Freccetta polem rozpoczęła finisz Mississippi i przy kanacie broni się tutaj cały czas Lady Gigi. Jeszcze 50 metrów, Freccetta ma przewagę i wygra ten wyścig. Druga będzie Mississippi, trzecia Lady Gigi, a czwarta Princess Pola.